Siemaneczko, jestem Kruczek, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w nowy tryb, czyli Syfon. No i w tym trybie ogólnie polega na tym, że za każdą likwidację zdobywamy sobie leczenie, więc bardzo fajna sprawa. Zobaczymy, czy da się też ominąć to leczenie na przykład jakimś ogniskiem, rybami albo coś takiego. Zobaczymy właśnie, czy coś się da. No i powiem, że to bardzo fajny jest odcinek, więc zostańcie do samego końca. No i zachęcam was do subskrypcji tego kanału raz z dzwoneczkiem. No i łapeczki w górę pod filmem, bardzo fajnie, jeśli zostawicie. No i co, ja was zapraszam już bez przedłużania do oglądania. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, gramy sobie w Syfon. No i to jest tryb, gdzie właśnie dostajemy leczenie za likwidację. No i co mam powiedzieć o tym trybie? Nie wiem, czy są jakieś sekrety ukryte tego trybu, albo jakieś bronie inne, nie wiem, nie mam pojęcia. Przekonamy się o tym w grze. Ze mną jest JPA Holm, Matix i TGX, S, coś tam, więc dzień dobry i gdzie lecimy?
Dzień dobry.
Lecimy tam, gdzie wtedy.
Czyli nie, nie lecimy tu. Ani nie masz się waż. Tu zginęliśmy wtedy jak coś, więc inna miejscówka.
Wcale nie to wskazanie to przed chwilą.
To tu. Pa. Tu.
Może gasnące gaje.
Tutaj.
Gasnące gaje może. Nie wiem.
Dobra, dobra.
Tu, no te... No nie, no tam będą na pewno na bank ludzie, to gasnące gaje, bo... Żeby ta gra trwała jak najdłużej, no bo jak polecimy na przykład taką miejscówkę, gdzie bus wystartował, no to słabo trochę.
Nasłane. No ale że chłop mi zabrał domek?
Dobra, ma pompka, dobra, to jest dobry znak. Chociaż szara, więc nie wiem, nie wiem.
To fajnie, że chociaż że ty masz pompę, ja mam MK i 6 granatów. O, pompa! Ale że fajnie.
No też mam granaty.
O, pompa.
No tylko taktyczna, no to no.
O, impulsy. Ile tu jest tych impulsów? Czemu zawsze muszę spotkać impulsy? To akurat czwarta do impulsów.
Dobra, amunicjon.
Amonation. Czy tylko mnie trochę rozśmiesza, że na angielski, że jak się ma angielskiego Fortnite'a i ktoś ma anonimowy, to jest Anonymous?
Jezu. No, najwidoczniej tak. Co ty tam, Holmesie, nie wiem, co ty tam wyprawiałeś przed chwilą.
Co ty się tam dławisz? Ej, żyjesz?
No chyba tak.
Korony.
Żyjesz tam?
Korony mam.
O, żyje, odzywa się. No Kruczek, on żyje. Niespodziewane.
No, nie wiem, tak słabo się żyje, widzę. Jeśli po jego głosie. Kiepsko troszkę.
Jaki ty masz kilof, Kruczek?
Kilof?
Zmęczony jestem.
To jest kilof ogólnie z Z którego sezonu? Kurde, nie pamiętam, nie pamiętam.
Siódmego?
Kilo. No, fajnie, że Holm wyczerpał paliwo w taksówce. Fajnie.
To nie ja. Masz.
Tak, ciekawe, bardzo.
Ja nawet do samochodu nie wsiadłem.
Ej! Jeśli to nie on, to może ktoś tu być. Czekajcie, trzeba to sprawdzić, czy nikogo nie ma. Na razie żadnych kroków nie widzę, ale różnie to bywa.
Jakby powiedzieć, że poczekaj. Pójdę do innego auta.
Co, poczekaj.
Czy to ma...
No. Co ma?
No przecież to ma 55 paliwa, no to ktoś musiał być tutaj.
O, dobra.
To jest serio.
To ma 0.
Nie wiem.
Na tym trybie jest.
Nieważne po prostu. Nieważne, nieważne. Idziemy sobie dalej.
Ja pamiętam ciągle, jak ty jechałeś se tak.
Czy wy macie jakieś... Ej, czy wy macie jakieś bronie, nie wiem, jakieś bronie po prostu, których się nie spotyka w normalnej grze?
Olejem.
Czy takie same wszystkie macie?
Nie.
Jak w normalnym trybie?
Takie same.
A, no dobra.
MK... No znaczy, to jest normalna gra, tylko że jakby za killa leczenia, nie jak arena.
No właśnie wiem. A, no właśnie, na arenie tak samo jest leczenie.
Ej, są tu słowica?
No.
Taka ta informacja.
Słowica słowic.
Widzisz, jaki ja 200 IQ człowiek?
Bez kitu.
Kurde.
Ej, w ogóle
Idziemy.
Dobra.
wszyscy aurami gramy. No to pokciąp.
No.
O, teraz Oli...
Tylko że inne style.
Ej! Czekajcie, chcę coś powiedzieć. Teraz chłop Olix Gamer mnie zaprasza, który 3 godziny ogląda powtórkę, co nie? Więc pozdro dla ciebie. A my lecimy dalej sobie zbierać lód. Ja mam prawie wszystko zielono oprócz świetlików.
A jaki macie style do aury? Bo ja mam z tą bluzą, bo jest o wiele ładniejsza.
Granat. No chyba każdy, kto ma aurę, ma takie coś.
No ja też.
Ma. No chyba, że nie podoba mu się to.
No tak, ale pytam się, jakie style macie. Jakie założone teraz.
Ja mam. Ja ogólnie mam tylko wyjątkową taką, a wy macie wszystkie takie same. Więc no.
Nie, chyba ten chłop X-Holic ma normalną.
Nie, jeszcze tam. No, to normalnie.
Tak, on ma normalną.
A.
Ja tylko z Holmem mamy tą z bluzą.
No dobra, dobra. A, i widzę, że zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem i subika, jak jesteście nowi. To będzie bardzo fajnie.
Będzie miło i Kruczek będzie się cieszyć.
I odcinki teraz może będą się pojawiały raz na tydzień, taka informacja. To zależy wszystkiego, no to zależy od wszystkiego, czy bym miał czas i tak dalej, ale to taka informacja, że odcinki będą się pojawiały raz na tydzień, więc o wiele częściej. Dobra.
I idziemy na zalew, czy gdzie?
No właśnie nie wiem, czy ryzykować na ten zalew. No nie wiem. Za likwidację mamy leczenie.
Ja bym poszedł bez...
No przydałaby się jakaś ochrona. Przydałaby się.
No.
No, trochę tak.
Ej, czemu tu nie ma żadnych łowisk?
Ale my przecież mamy ten...
Więc nie wiem.
Ale my przecież mamy, że bez leczenia, nie? Tylko za killa możemy leczenie.
No.
Ale tu nawet nie ma leczenia w tym trybie.
No, chyba tak. <laughs>
Tylko ogniska są.
No nie ma leczenia. Ogniska są? Ej!
No.
No.
Ej, to można oszukiwać w tym trybie. <laughs> No to nieźle.
No.
Bez kitu.
Dobra, słyszę, jak się biją.
Tylko nie odpalaj ogniska. Dobra, tylko uważajcie na siebie tam.
Leży.
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
O kurde! Ale aimbot, ja pierdzielę.
O nie, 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 nie. Dobra.
Ja pierdzielę, jaki aimbot.
Co tu macie? Dobra, to pompę sobie wezmę.
Kuźwa. Jaki aimbot. Czek.
Chłopa mam tu.
Bumcia, jeszcze mój ulubiony skin, no co to za gówno.
O, dobra.
Weź ktoś buduj i ktoś lecz.
Oj, oj, oj. Czekajcie, czekajcie.
Weź ktoś buduj i ktoś lecz.
Ej, leczcie go, leczcie go. Leczcie go, my będziemy ochraniać.
Kuźwa, ja muszę do ognicha, tylko jak to zrobić? A w sumie mam 3 impulsy. To
Gdzie jest chłop?
jak was wybiję, to sorry.
Dobra, gdzie jest chłop? Czekajcie. Ktoś widział go?
Nie.
Chyba umarł.
To jest jakiś kogoś lód w ogóle.
Gdzie jest to ognisko?
On zginął?
No bo ja, no nie, no bo ja go zabiłem jednego.
Czekaj. Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj. Tu jest chłop gdzieś.
No tak, bo ja jednego zabiłem, więc to jest lód z mojego.
Czekaj, czekaj, on gdzieś tu łazi.
Aha! Ale scam!
Ale co, jakiś scam? Co?
Są ogniska, ale nie da się ich rozpalić.
Ja pierdzielę. No to nieźle. To nieźle Epic troluje graczy.
To fajny scamik, Epic.
No.
O, Jezu.
Epic, ty trollu. Większy od trolli na top modelu.
<laughs> Jezus Maria.
Szkoda, że dostałem
Proszę?
Nie wiem dlaczego, ale wsiadam do każdego auta i nie ma paliwa, więc nie wiem, co się dzieje.
taki laser. No to może na tym trybie też bez paliwa.
Holm, jak ja cię dopadnę! Jak ja cię dopadnę!
Ale o co mi chodzi?
Zobaczysz. O coś mi na pewno chodzi. Dobra.
O komórkę Prosa.
O ten mikrofon. Jezus Maria.
No, to nie.
A tamtego, którego zabiliśmy, tą Puma, to był mój znajomy.
Akurat. A, fajnie.
No chyba.
Fajnie, że twój znajomy zginął, wiesz? Koks. Wszyscy się cieszą chyba.
No kurde, byś chociażby się zdziwił, że to twój kolega odegnał, ale...
Ej! I tu złoto też się dostaje, no dobra. Czyli wszystko jest normalne oprócz tego leczenia.
No to nice. No.
Kurde.
Kuźwa, no daj ktoś leczenie, no. Dajcie jakiś botu.
Przydałaby mi się pota na bank. Kurde, by mi się przydała pota.
A mi by się na pewno przydał jakiś kill.
Dobra, lecimy po killa, chodźcie. Musimy zdobyć jakiegoś killa, bo inaczej to...
Nie tfula.
Inaczej słabo będzie.
Odcinek bez killi, okej. Okej.
Jak nie?
Zaraz będzie w ogóle jak Evron ten, jak Evron na tym, na turnieju.
No, no co?
Miał challenge.
A. Nie wiem, ja tam nie oglądam za bardzo.
Bez killi.
<laughs> Ale ja...
Uje, a
Dropa mamy? Ej! Ej, nie otwieraj tego dropa jeszcze. A co z niego wypadło?
otworzyłem. Impulsy. Małe.
Leczenia nie ma?
Nie ma.
Żadnego? Ej, a czekajcie, czekajcie! Czy ryby są na tym trybie?
Ej, nie ma w ogóle łowisk.
Nie ma. Bo ja mam...
Ej, ale są przecież wędki, a nie.
Kurde! Już chciałem 200 IQ zrobić.
Harpuny są. Ja.
Ej, ale są harpuny, ale nie ma tych główien.
Bo aby były ryby, to byłby sztos. Totalny.
No.
To by było takie 200 IQ.
No.
Ej, a ciągle jest mega sądnych strefa.
Czekaj, dlaczego my do tej miejscówki wracamy?
Ty, tu coś miga.
<laughs> Co miga?
Ej, chodźcie. A, bo to XP niebieskie.
Czy to nam nigdy dyskoteki nie ten?
To jest XP niebieskie XD.
No jest, jest, jest.
O, fajnie.
Gdzieś tu.
6000. Dzisiaj wbijam 140 level.
Ale że PH Holm to taki no life.
Ale że ja nie widzę żadnego typa?
Ale że PH Holm to taki no life i ma 140 level? A nawet większy?
Ale chyba domyślasz się, dlaczego on ma taki poziom.
A, dokupił se.
Nie muszę ci chyba, no.
Tak. A te 46 leveli sobie wbił.
Kurde, nie wiem, czy tu jakiś ciężej maców się nie zbiera. Tak jakoś dziwnie mi się chociaż nie wiem. No dobra, nie wiem.
Nie wiem, jakoś mi się wydaje, że ja mniej matca dostaję, ale może mi się wydawać.
Może i normalnie. Ja tak samo. Bo tyle już macham tym kilofem i tak trochę... Nie wiem.
A jakby dostaję ze ściany po 10, a powinienem dostać po 16.
Aha. Dobra. Harpun, no nie, nie wyłowi się nic wale.
Kolejny harpun. No daj ktoś leczenie, no.
No to zrób killa. Super.
No właśnie chcę, ale jak nie ma tych ludzi, to jak mam zrobić killa?
Się... No to musimy szukać ich.
Jestem.
Musimy szukać ich jakoś.
Kuźwa, sam siebie zabiję i będę mieć sam siebie killa.
<laughs> Chodzimy w kółko jak normalnie, nie wiem. Jakieś mrówki.
Czemu ja tak zapieprzam z tym harpunem?
Nie wiem.
O, już nie.
Może odkryłeś...
Ty, kuźwa, to przyspiesza?
Liczę.
Ty, ja chyba harnasia jakiegoś piłem, nie.
Dobra, chodźcie na gasące gaje może. Tam będą typy. A nie stoimy se na jakiejś wyspie i się kręcimy w kółko. Jak jacyś nienormalni psychicznie. Chodźmy może.
No kuźwa, żebyś wiedział.
<laughs> Ej, czekaj, czekaj! Chłopa, chłopa, <laughs> chłopa mam. Tu chyba ktoś biegał.
Weź mi go zostaw, mam najmniej HP.
No to chodź.
Mój kill. No idę.
Ale nie, to chyba nawet nie był typ, ale dobra.
Mogę...
Ale gdyby były tu boty i by się dostawało też killa, bo to taki jakby frag, to jest takie, ale że spam leczenie i fulla?
Ale że my... Czekaj, czekaj. Ktoś tu się odradzał? Nie. Kurde. Ktoś tu był. Na tej drugiej części ktoś mi się daje, że jest. Ja może se wezmę... Kurde, nie wiem, czy taktyka dobra, wezmę to.
Ta jest, widzę, skacze sobie i niszczy drzewa, kuźwa, tam.
Gdzie? Gdzie?
Z całym ekipką, kurwa. Oj, sorry.
Czekaj, ja mam nejdy.
Przyzwyczajenie.
Ja mam nejdy, tam daję im już.
No to rzucaj. A jeden ma snajpę i kampi jak baran. Nie! Co ja zrobiłem? Myślałem, że wyskoczę.
Dobra, czekaj.
Ej, ja im robię plecy. Ja im robię bok, ja im robię bok. Ja im robię bok jakby co, więc...
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo oni... Pomocy.
Ej, słychać mnie?
Tak, słuchajcie.
Leży, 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 leży.
Okej.
Mało, ale może być. Czekaj.
Dostał 31 w powietrzu.
Ja mam tu chłopa!
Kurde.
Na dachu.
Kolap, dawaj kolap.
Za wami jest chłop ogólnie.
Wiem, leży.
Ale nie tu, nie tu. Nie tu.
41.
Dobra, mam chociażby teraz jakieś leczenie.
Chłop się wybija.
Teraz mogę grać.
O nie, ucieka.
Kurco, jakimś autem, kurde.
Ucieka nam, ucieka nam.
A nie, tam nikogo nie ma w tym aucie. Ale ja dał. Ja nie mam impulsu, więc trochę to długo zajmie.
30 na biało. Ale uciekacz jeden.
O kurde, ile mam masa.
Ale oj, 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 obrywam. Kurde, jak ja nienawidzę wody.
Kruczek Lublin.
No, ale chłop ma SMG, co nie?
Leży.
Jezu, mało HP.
Teraz to tobie są potrzebne kile, tylko tak powiem. Bo ja mam 120.
Mogłeś właśnie tamtego zostawić.
No, ale to PHH zabił.
Dobra, ja mam zły ekwipunek. Ja mam zły ekwipunek.
A nie ja.
Ja muszę se to wziąć na to miejsce, pompa i MK, bo mi się mylą broń jeszcze. Na takim trybie to w ogóle już.
Ja zawsze na kreatywne, kiedy dostanę inaczej, na przykład na boksach, no to ja się mylę, że niby trzymam skara, a myślę, że mam pompę i nawalam ze skara.
Aha. No.
Bo ja wolę mieć najpierw skara i potem pompę, a nie kuźwa.
Ej, no ja tak samo mam. Jak jestem nierozgrzany, właśnie jak teraz, to jak na przykład nawalam jakiegoś chłopa, to mi się myli to właśnie.
Pompę i...
Czekaj.
Ja jak zawsze się trochę spocę, no to...
Ej! Kurde, myślałem, że przekąski są, a ja już miałem tego.
No.
Chęć. Dobra, 6 osób, dawajcie, ja muszę się zabudowywać.
Ej, to 4 na 3.
No.
Okej.
Weźcie jakoś się zabudowujcie, bo...
Każdy niech się zabuduje w ogóle. Co tak, no super, on sobie było wieża Eiffla.
Oni mogą ogólnie się kampić na gasnących, bo tam jest dużo kryjówek.
Czekaj. No nie wiem, chyba że takie no.
Chyba że w krzaczku kampią.
No.
Taki Bambiczek Bambo w krzaczku mieszka.
Możliwe. <laughs> Możliwe, wiesz. Czekaj.
Bambiczek Bambo w krzaczku mieszka.
Ej!
Wyłaź.
Postrzelajcie do krzaka. Ej! Auto jest w krzaku! Czekaj. Nie, nie żartuj, że oni tam się kampią.
Gdzie jest ten krzak?
Czekaj. No tam krzak jest na górze. Na górze. Tam auto jest jakieś. Oni mogą tam być w okolicach.
Serio? Ej, no dostajesz za 20 auto. Łe!
Czekaj, czekaj, czekaj. Słyszałem kroki.
Kroki? Kuźwa, no jestem downem.
Ej! Zabiłem się! Pomóc! Pomóc, pomóc, pomóc. Dawajcie.
Pomóc.
Co jest?
Ja też właśnie spadłem z wysokości.
Ej, ale dlaczego tu tak się spada szybko? Bo ja ogólnie z drzewa tylko spadłem.
Wiem, właśnie to jest bez sensu.
Ej, ale to jest może dziwne trochę.
I teraz to my... No, Kruczek, ja teraz też potrzebuję leczenia, bo ogólnie też sobie spadłem, nie?
Takie wytyfy.
Ej, słyszałam kroki! Pojawiły mi się kroki.
Ej, no mi też się Oje, nie.
Zrespili się! Zrespili się.
Najgorzej. Najgorzej. No nie.
Nie.
Dobra.
A my bez leczenia.
Nie wiem. Ej, ale chyba mam więcej HP od tamtego.
Tacy biedni.
No nie wiem. Może i nie, nie wiem. Ale mi się wydaje, że mam więcej, mam 30, więc przynajmniej tyle. No ale dobrze, że spadłem. Dobra.
Chyba masz teraz więcej HP niż wtedy.
Snajpy. No, no, no. O tym mówię. Kurde.
Ty no. Halo?
Ojej.
Ogólnie widziałem na tym domku chłopa, który sobie poszedł i mam mnie w dupie.
Nie, dobra. Czekamy, czekamy, czekamy po prostu. A Pachon...
Dobra, Ej, bo oni jakby trochę nie mają strefy, więc możemy tutaj pilnować i jak nie będzie strefy na nich, no to oni wyjdą, nie?
Co ty robisz? Nie, nieważne mamy. No, no, no. Mamy dropa, ale dobra, już nie idę po dropa, bo...
O, tam się budują. Tam się coś zbudowało.
Czekaj, czekaj. Strzelajcie w nich, jak macie snajpy.
Ty, tam jest jeden.
Widzę.
Ale tylko
Dobra! No nie, no nie. Nie, nie.
Aha, jeszcze plecy nam robią.
Dobra, szybko, szybko lecz.
Ej, plecy, plecy, uważajcie, plecy.
Jeśli możesz, to lecz i zobaczymy, co będzie dalej. Pachom jeszcze został.
Plecy jakby co macie jeszcze.
Bo jeśli on mnie uleczy, spróbujemy coś zrobić jeszcze. No dobra.
Ej, w ogóle u mnie Hol ma taką oddaloną mega kamerę, tak jakby...
Dobra, nie wiem, zajmijmy się tą grą. Najlepiej. Musimy wycelować tego chłopa jakoś.
Dawajcie wina. Jest 3 na 2, ale oni mają HP chociażby, nie?
No, właśnie o to no, oj, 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 jak oni zabili cię.
Raczej.
To słabo. Bo on ma chyba w ogóle SW.
No, bo mnie zabili.
Albo nie, może gra.
Nie, on się rusza, tylko się nie odzywa.
A, dobra.
Mnie zabili, no bo z pleców dostałem, nie? Milion strzałów.
Dawaj, dawaj, wycelujemy w niego. Ale kurde, bo on tam daszki sobie zrobił, no to niedobrze. Niedobrze. Czy to mamy jakiegoś chłopa?
Ej, ja czuję, jakby Hon podjeżdża tego chyba farmera.
On podjeżdża?
No, on chyba podjeżdża tego farmera.
Dobra.
Tak, no kolapsuje tego farmera.
Dobra, dawaj, dawaj, kolapsujcie go!
I spadł, spadł.
Kolapsujcie go!
Dawaj go.
Nie! Nie! Najgorzej.
Dobrze.
Najgorzej, dostałem plecy. Plecy dostałem.
No tak, no właśnie mówię o tym, że plecy jeszcze mamy.
No nie. A ja nawet nie wiedziałem, że tam jest chłop. Bo wszyscy się patrzyli.
Tam jest jakaś leksa. Ale farmer zginął, więc to jest to.
Zniszczcie po prostu. Pecham zniszcz ten.
Tak, ale on dostaje.
Dawajcie, czekaj. Oni mogą wygrać to.
No tak, bo jest 2 na 1.
Dobra. Jest! Dobra, mamy to!
O!
Mamy to, widzowie! Mamy, zrobiliśmy wina sobie na odcinku, więc kurde, kozak. Jak ten typ się nazywa? Syfon, dobra. Nice. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, widzowie, to napiszcie GG w komentarzu. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć. Elo.
Siema.